Z Ewangelii według świętego Jana. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Maria wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za 300 denarów i nie rozdano ich ubogim? Na to rzekł Jezus: zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu. Bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie.
Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się takim wprowadzeniem. Na 6 dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii. Moi drodzy, to już za 6 dni święta paschalne, czyli Wielkanoc. Święto Paschy to było największe żydowskie święto. Co to słowo znaczy w ogóle? Pascha. Pascha to jest przejście. Żydzi w to święto celebrowali ten moment, kiedy Bóg przeprowadził ich przez morze i kiedy oni przeszli z Egiptu, który był domem niewoli, do ziemi obiecanej. Przeszli. I właśnie to święto Jezus wybrał na moment swojej Paschy, czyli swojego przejścia. Jezus przechodzi z tego świata do Ojca. I co więcej, On otwiera przejście z ziemi do nieba dla każdego z nas. My, kiedy zostaliśmy ochrzczeni, to weszliśmy na drogę, która prowadzi do nieba, a kiedyś pewnego dnia mamy głęboką nadzieję, że tam wejdziemy do końca i będziemy w niebie. I ta Pascha Jezusa stanie się też naszą Paschą, to znaczy naszym przejściem. W dzisiejszej Ewangelii jest taka przepiękna sytuacja, z której możemy wyciągnąć, myślę, bardzo ciekawą lekcję także dla każdego z nas. Otóż pojawia się dzisiaj w Ewangelii Maria. Maria, widzimy, że bardzo kocha Jezusa i wyraża swoją miłość do Niego w taki bardzo prosty, a równocześnie piękny sposób. Mianowicie ona wylewa olej na Jego stopy, smaruje, namaszcza i swoimi włosami te stopy wyciera.
I w momencie, kiedy ona to zrobiła, to Judasz, który to obserwował, doszedł do bardzo, wydaje się, rozsądnego wniosku natury ekonomicznej. Otóż on przeliczył sobie, ile taki olejek może kosztować i okazało się, że to bardzo droga sprawa. Że taki jeden flakonik potrafił kosztować aż 300 denarów. Wiecie, ile to jest? To jest mniej więcej tyle, że taki przeciętny robotnik w tamtych czasach musiał pracować na to aż 300 dni. To znaczy, że jego cała rodzina prawie cały rok potrafiłaby wyżyć za kwotę, za którą można byłoby sprzedać ten jeden, jedyny flakonik. I Judasz unosi się i mówi: ludzie drodzy, co to za marnotrawstwo? Przecież można by to wykorzystać lepiej, te pieniądze. Ilu ubogim można byłoby pomóc. A Jezus mówi: Judaszu, nie. Ona zrobiła bardzo dobrze. To, co ona zrobiła, nie było to marnotrawstwem, ale było hojnością, bo ona zrobiła to z miłości. Moi drodzy, kiedy o tym myślimy, to możemy pomyśleć dzisiaj o naszej hojności dla Pana Jezusa. Czy my jesteśmy dla Pana Jezusa w stanie zrezygnować ze skarbów tego naszego, często bardzo egoistycznego świata? Czy są takie skarby, które Pan Bóg by chciał, abyśmy mu ofiarowali, a one nas dużo kosztują, jest nam ciężko ofiarować? Może dla kogoś takim drogocennym skarbem, który mógłby Panu Bogu ofiarowywać, jest czas. Dzisiaj my wszyscy żyjemy bardzo szybko, mamy mnóstwo spraw na głowie i czas jest czymś bardzo cennym. Ale właśnie czasami trzeba ten nasz drogocenny czas w cudzysłowie zmarnować. To znaczy poświęcić go na modlitwę, czyli na coś, co nie przynosi od razu widzialnych efektów. Ktoś mówi, ja się modlę i nie widać. Nie widać, żeby coś się zmieniło. Nie widać jakichś efektów spektakularnych. Modlę się i wygląda na to, że tracę czas. Ale takie marnotrawstwo nie jest marnotrawstwem. Nie jest żadną stratą, tylko jest hojnością, która jest czystym zyskiem. Dlatego, że jeżeli jesteśmy hojni dla Jezusa, to wtedy wzrasta nasza miłość. Miłość, której nie można nabyć za żadne pieniądze. Dzisiaj, moi drodzy, spróbujcie pomyśleć o hojności dla Pana Jezusa i zastanówcie się, co moglibyście w tych ważnych, świętych dniach Panu Jezusowi ofiarować. Coś, co kosztuje, coś, co jest cenne, ale co Pan Jezus z radością od nas może przyjąć.